Nie powinniśmy oczywiście uważać, że Europa już wszystko zrobiła i doskonale przygotowała gospodarkę do działania. Jesteśmy nawet od tego dość daleko. Regulacje europejskie powinny tworzyć nowe możliwości dla finansowania inicjatyw gospodarczych, powinny tworzyć dobre możliwości dla pozyskiwania kapitału nie tylko przez wielkie firmy, co jest stosunkowo proste dla nich, lecz również przez małe i średnie przedsiębiorstwa, bo one stanowią trzon tej europejskiej przedsiębiorczości. Są też potrzebne nowe regulacje i nowe formy obrotu pewnymi instrumentami finansowymi, które będą zwiększały wzrost gospodarczy w całej Unii Europejskiej. Są też potrzebne prawdopodobnie nowe regulacje, jeżeli chodzi o ład korporacyjny dla przedsiębiorstw europejskich. I te działania mają na celu spowodowanie, że gospodarka europejska zacznie się naprawdę rozwijać i rozwijać w szybszym tempie i być bardziej konkurencyjna niż jest obecnie. Same operowanie hasłami, że właśnie o to nam chodzi, jest niczym, jest, można powiedzieć, czymś mało ważnym, jeżeli nie są przygotowane konkretne instrumenty i konkretne rozwiązania i konkretne działania, które szybko, sprawnie, efektywnie są wdrażane.